Siema, siema! Dzisiaj gramy w straszną Ikeję. A! Co? Już na początku odcinka! Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, a ja go odrzucam i uciekamy. Uuu! Da się podnosić rzeczy? O Jezus, jaki to był straszny początek, hej. O Jezus, o Jezus. O! Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę z dzwoneczkiem i udostępnijcie ten film znajomym, bo będzie ciekawy. A, zróbmy jakąś podstawową bazę. Zróbmy podstawową bazę i jedzenie potrzebuję. Oby mnie nikt nie gonił. Dobra. Weźmy lampę. Ta lampa nam coś da w ogóle? Mało. Mało daje. Jest jakaś czerwona noc. Ciekawe, co to znaczy, że jest czerwona noc. O, apteczka. Apteczka. O, dzień. Zróbmy w tym dniu naszą bazę. Dobra. Konsum. Nie wiem, jak się używa. Nie wiem, jak się używa apteczki. A, dobra. Używamy. Dobra, trochę zdrowia odzyskaliśmy. Jeszcze jedną weźmy. Dobra. Kolejną mamy i zbudujmy jakąś bazę. Najbardziej ten. Zróbmy w tym miejscu, bo jest ściana. Tutaj zablokujmy. O Jezus, to będzie długa tajna baza. To będzie, nie no, nie tak długa, nie będzie długa, ale no może trochę będzie. Dobra, tutaj stawmy stół. No super, stawiliśmy ten stół. No, jak ja nie lubię stawiać tych. Dobra, mamy. Teraz zabierzmy to łóżko. Taka ściana wystarczy. Zabierzmy tutaj obok kanapę tą. I tutaj zablokujemy. No, nie da się przejść tutaj. Więc teraz zróbmy nasz bok. Ile leżaków? Dużo. Dobra, czyli tutaj zróbmy tu. Zróbmy taką dużą bazę.
Żeby mieli gdzie się schować. O nie, że takiej małej i od razu nas potwór dopadnie. Nie będziemy mieli wtedy drogi ucieczki, a to by nie było za dobre. Więc budujemy taką w miarę dużą. Dobra. Tutaj teraz stół. Stół trochę dał, bo jest duży w końcu. Ile stołów i to dobrze. Bo mamy czym blokować naszą bazę. Dobra, zablokowaliśmy. Teraz tak zrobić jeszcze parę pięter. Dobra, pierwsza ten. Ale jedzenie też potrzebujemy, bo już mamy coraz mniej procent jedzenia. A bez jedzenia nie przeżyjemy, więc bym chciał znaleźć jakieś jedzenie. Co? Lampa lata. Dobra, nieważne, lampa lata, dziwne. Dobra. Nie chcę się stawić tu. Nie chcę ze mną współpracować. O, dobra, stawił się w końcu. Ale coś czuję, że się wkradną ci pracownicy, więc tutaj dam do środka stoła taką roślinkę i się nie wkradną. Dobra, dajmy po prostu do środka ten fotel. Dobra. Tutaj fotel i się nie wkradnie, no. A tutaj są jeszcze łóżka, więc zaskoczenie, więc kolejne piętro właśnie kończymy tych. Więc robimy. Tutaj nie mamy piętra jeszcze. Dobra, kolejne piętro zrobione. Coraz ciężej już się wkraść tutaj. Dalej da się, ale ciężko, coraz ciężej. Dobra, tutaj stawimy. Da się tutaj wyjść, więc jeszcze dodajmy ten stół. To już chyba tutaj nie będzie się dało wyjść.
Zobaczmy. No ale pracownicy, da się, ale pracownicy nie doskoczą, bo są przecież małymi schrabąszczami, a schrabąszcze niczego nie dadzą rady. Dobra, daliśmy to już stół. Tutaj teraz zablokować. Jak zablokujemy, to już chyba skończymy naszą piękną bazę. 10 na 10. Po prostu baza 10 na 10. Z mebli w Ikei. Więc kolejne piętro. Dobra, pracownik, dobra. Ostatnia rzecz, która nam brakuje do tej bazy, to tutaj dać coś. No. I raczej pracownicy się nie wkradną. O lampie zapomniałem. Dobra. Piękna lampka w bazie. I nikt nie wejdzie. Dobra. Przyjdźmy tutaj sobie po to. Zabierzmy sobie przyjaciela. Za chwilę przyjdę po ciebie, przyjacielu. Dobra, tutaj coś dajmy, bo założyłem, że ten. Dobra, idziemy po przyjaciela, który lewituje. Mamy go. Wpadaj do tej bazy. Dobra, siedź sobie tam. Już przyniosę twój wymarzony telewizor. Będzie szczęśliwy. Oj, będzie. Dajmy mu tutaj jego wymarzony telewizor i se ogląda, ja idę po jedzenie. Ja mam energii już. Dobra. Gdzie jest jakieś jedzenie? Dobra, mamy jedzenie. Przyda się nam. A tak serio mu niczego nie dam. Potem to jest taki problem. Do prawy. Chrabąszczu ty! Jesteśmy w bazie. Dobra, jemy na niego widoku.
Energia. Mamy wszystko na maksa. A ty to co? Zazdrościsz, aż już śpisz. A ty wypieprzaj z mojej bazy. Dobra. Teraz pójdźmy po jakieś jedzenie, bo ja za długo nie wytrzymam z moim obecnym. Pizza! O, i jaki zapas mamy teraz jedzenia tej. Nawet grubasiu by mi zazdrościł. Oby nikt się nie włamał do mojej tajnej bazy. Nie tajnej, ale fajnej bazy. Wróciłem. No co ty tutaj siedzisz w telewizor wgapiony? On jest ten telewizor wgapiony, więc ja ci daję karę. Bum, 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 bum. I patrzysz sobie na niebo. Ikei. Powodzenia. O ja. O ty. Dobra, jesteśmy w bazie. No co mi zrobisz? Ale dostał bombę. Ale dostał. O, ale chciał zrobić jumpscare'a. Tej. Jumpscare'a chciał zrobić. O, <laughs> co to jest? To o ty. Nie? Excuse me. Dobra, uciekliśmy mu. Wypijmy mleko. Dobra, energię tu da mi, więc... Uwięziliśmy go! Nie. Jest. Moją bazę tajną przejął. O. Dobra, bierzemy wszystko, bo za chwilę tu przyjdzie ten grubas. Burgery. Ile jedzenia. To jest ten grubas, bo mi tylko pozazdrości. Problem. Problemos, pambanieros, aguera menos. Oh yeah. Uff. Zobaczcie na moje zdrowie.
Dobra, jak to się otwiera? Dobra, nie wiem. Doritos i cola. Ale moje zdrowie za dobrze nie wygląda. Więc bym poradził coś zrobić pożytecznego. To jak mówiłem, moje zdrowie za dobrze nie wygląda. I zgubiliśmy moją tajną bazę. Więc nie wiem. Nie wiem, co zrobić. Szukamy mojej tajnej bazy. Dobra. Dobra. Musimy jakąś tajną bazę znaleźć. Bo moja energia i moje życie to już tragedia. A cię za to, że mnie biłeś, popchnę. Nie da się, kurczę. Tylko w nocy się da. Dobra. Skoro szukamy już tych apteczek, by fajnie było jakąś znaleźć. Poznaję to miejsce. Zgubiliśmy się w Ikei. Oh my god. Muszę coś zjeść, bo ten... Mam pełny ekwipunek. Dobra. Nie. Leczymy się. Ale z piciem jest taki problem. Piciem. O tak! Tego mi było trzeba. Tego mi było trzeba. Coś do picia. Kola! Próbuję zabrać kolę. Dobra, tu też jest kola. Da się kucać? A. Dobra, wypijmy, bo ten... O, to życie zabiera. Pomyślane.
Energii mam już 100%. Teraz tylko apteczka tej. Na wszelki bym jakieś picie wziął. Jak jest. No. O to chodziło. Zjedzmy sobie coś. 3. Zjedliśmy te. A są 4, więc i to zjedzmy. F, dobra, mamy. Picie mamy, teraz apteka. Apteczka. Apteczka. Apteczkami chyba będzie duży problem. W sumie, tu już mamy jedną apteczkę. A z jedzeniem w ogóle problemu nie mamy, więc jedno zjedzmy. Zabierzmy aptekę. Lecimy. Dobra. Jesteśmy gotowi na wszystko. Huh. Kto mi podskoczy? Chyba nikt. Fajnie by było znaleźć naszą tajną bazę. Ale tylko jedną osobę znalazłem podczas naszej całej drogi. Więc cuda, tyle osób na serwerze tej. Naszej bazy nie ma. Przez tą ucieczkę zgubiliśmy naszą tajną bazę. Oj, oj, oj. Nocy jeszcze długo chyba nie będzie. Nie wiem. Kolejne picie. Dobra. Ale my już mamy wystarczająco, więc... Tu są ciasteczka. Tu są takie rzeczy. Oj, widzę, że ktoś już tu łapska mieszał, bo były pomarańcze. Takie się zrobi noc. Nie byłoby za fajnie. Dobra. <coughs> Sorry, że mam trochę kaszel. O kurczę. <coughs> Ups. Nie widziałem cię.
Pracowników, żeby odpychać trzeba. Tam, <coughs> żeby nam nie złapały. Dobra, szukamy jakiejś, nie wiem, nowej rzeczy. O, co to jest? A, dobra, nic takiego ważnego. Jesteśmy obok ściany Ikei. Znajdźmy może wyjście, ale raczej wyjścia nie ma. Więc nie wiem. Dobra, szukamy. Ale ja raczej nie ucieknę z tej Ikei. Oj, to będzie ciężkie. Ja się z wami żegnam. Może będzie kolejna część, gdzie uciekniemy z tej właśnie Ikei. Pa, pa. Pa, pa.